Przebywając na obozie letnim w Poroninie, realizujemy dalszą część naszego autorskiego programu szkolenia. Kończąc treningi, przerwę, rozpoczynając tą przerwą wakacyjną, zakończyliśmy czwarty etap naszego programu, którym było uderzenia, uderzenia piłki. Obecnie kształtujemy umiejętność techniczną, jaką jest, jaką są zwody, dryblingi, a także gra małe gry w pojedynkach jednoosobowych, a także przechodząc do dużych, większych gierek siedem na siedem czy też dziewięć na dziewięć, w zależności od tego, jaką realizujemy grupę i kategorię wiekową w naszej akademii.
Jesteśmy na letnim obozie Akademii Kolejarz. Jest super. Codziennie mamy treningi, bawimy się świetnie. Doskonale bawimy się również y, w pokojach i mamy wiele atrakcji.
Jestem pierwszy raz na obozie w Poroninie. Jest bardzo fajnie i super.
Jestem drugi raz na obozie sportowym. Jest tu bardzo fajna atmosfera. Bardzo dużo trenujemy i szkolimy się.
Dzieci przy pensjonacie Gromada mają dużo atrakcji, mają boisko do gry w piłki nożnej, mają kort tenisowy i mają tak samo trampolinę do zabawy. Szczególne podziękowania należą się dla rodziny e, Pawlikowskich za udostępnienie całej bazy sportowej i umożliwienie e, korzystania z, z basenu w Szaflarach.